Witajcie, witajcie wszyscy, którzy oglądają Antidotum, już znają tą stację. Byłem tu kiedyś. Ta stacja też sponsoruje nam Strefę Mocy. Już dwukrotnie sponsorowała. Trzykrotnie, o. I słuchajcie, dzisiaj będziemy testowali nowego burgera na stacji. Jest od tygodnia dopiero. Zobaczcie, jak ładnie tutaj wygląda. Moja wprowadziła nowe burgery. Dzisiaj porównamy, jak one się mają do innych burgerów w Polsce. Dopiero jak spróbuję osobiście, to powiem, czy polecam, czy nie. A tu zobaczcie, się ostatnio stacja zmieniła. Zrobili nowy budynek, jest niedawno w lipcu otworzony. Taki duży, fajny, zmienił się im z małego na duży. Jak tutaj czyściutko i ładniutko. Wszystkich tak tu zapraszam do naszych przyjaciół, którzy sponsorują ewangelizację. Zapraszamy na moją w Płońsku. Więc, kochani, nowe burgery wyglądają tak. Burgery na mojej. O, będziemy teraz się zajadać. Siądę sobie z burgerem. Burger to mój największy przyjaciel. Więc uwaga, robię pierwszego gryza. Mięsko pycha, bułka pycha, warzywka pycha. Świeżutkie. Polecam, warto przyjechać. Przepraszam, że nie nagrywałem dalej, bo tak mi wypadało nagrywać, jak jem cały czas, ale muszę powiedzieć, że wnioski końcowe. Słuchajcie, jak ktoś lubi hamburgery, te konkret burgery na Orlenie, to uważam, że trzeba przyjechać na moją i skosztować burgera na mojej. Naprawdę, naprawdę rewelacja. Inna bułka. Tu jest taka bułeczka nawiązująca do takiego chlebka naszego, jakiegoś takiego polskiego, lekko z żytnią mąką, ale rewelacja, słuchajcie. No i trochę inny smak, pyszne, świeże warzywa oczywiście, troszkę inne mięsko. Generalnie wypas, bardzo polecam burgera na mojej. Są dopiero od tygodnia. Pa, pa! Witajcie, witajcie bracia i siostry. Dzisiaj antidotum odcinek 346. Niestety jestem sam, nie mam je z Sylwią. I znowuż nagrywam z samochodu, ale to taka ciekawa historia, słuchajcie, bo jestem właśnie w Skierniewicach. Pozdrawiam Marcina Zielińskiego i całą wspólnotę i pozdrawiam Krzysia Sowińskiego, bo to są te dwie osoby, które tu znam dobrze. A jestem tu, bo słuchajcie, zdarzyła mi się fajna rzecz w życiu. Nie wiem, czy zdarzyło się wam kiedyś kupować dwa razy ten sam samochód. Kupiłem go ten, w którym siedzę właśnie. Kupiłem go ze 13 albo 14 lat temu. No i dzisiaj po raz drugi. To taka ciekawostka właśnie tu w Skierniewicach, bo się za nim stęskniłem. No, dobra.
Nie ma Sylwii, no bo Sylwia została w domu, my jutro lecimy na Wrocław, więc musimy się, ja jeszcze muszę wrócić ze Skierniewic, dzisiaj już jest wieczór się zbliża. Więc kochani, przy okazji, no nie już przy okazji to, no dziękuję Wam za modlitwę za Jagódkę. Byłem tam u niej, cudowna mała dziewczynka, no w stanie naprawdę po ludzku, beznadziejnym. Ufam, że Pan Bóg dzięki Waszej modlitwie i modlitwie wielu ludzi, którzy się za nią modli, coś uczyni. Dochodzi jeszcze Krzysiu, siedmiolatek, który jest w stanie tragicznym w szpitalu. Też tata dzwonił zrozpaczony. No i dochodzi jeszcze wiele. Nie, no mam tyle intencji. Ja nie wiem, ostatnio jest zatrzęsienie tych spraw. Więc Panie, ja na początku tego antidotum proszę Cię, abyś Ty był lekiem na całe zło. Tak, Panie Jezu, <laughs> abyś Ty w myśl słów tej piosenki jesteś lekiem na całe zło. O tak, Panie. To Ty jesteś lekiem, Twoje słowo jest lekiem, Panie. Duchu Święty, rozlewaj się i prowadź to dzisiejsze spotkanie ze słowem, mimo że nie ma dzisiaj mojej żony, ale wierzę, że Duchem jest z nami. Księga Sędziów, 9 rozdział, 6 do 15, czyli mamy znowu tam ciąg dalszy. Wszyscy możni miasta Sychem oraz cały gród Milo zgromadzili się i przeszedłszy pod dąb, gdzie stała stella w Sychem, ogłosili Abimeleka królem. Doniesiono o tym Jotamowi, który przeszedłszy stanął na szczycie góry Garizim i podniósłszy głos, tak do nich wołał: Posłuchajcie mnie, możni Sychem, a Bóg usłyszy was także. Zebrały się drzewa, aby namaścić króla nad sobą. Rzekły do oliwki: króluj nad nami. Odpowiedziała im oliwka: czyż mam się wyrzec mojej oliwy, która służy czci bogów i ludzi, aby pójść i kołysać się ponad drzewami? Z kolei zwróciły się drzewa do figowca. <clears throat> Chodź ty i króluj nad nami. Odpowiedział im figowiec: czyż mam się wyrzec mojej słodyczy i wybornego mego owocu, by pójść i kołysać się ponad drzewami? Następnie rzekły drzewa do krzewu winnego: chodź ty i króluj nad nami. Krzew winny im odpowiedział: czyż mam się wyrzec mojego soku rozweselającego bogów i ludzi, aby pójść i kołysać się ponad drzewami? Wówczas rzekły wszystkie drzewa do krzewu cierniowego: chodź ty i króluj nad nami. Odpowiedział krzew cierniowy drzewom: jeśli naprawdę chcecie mnie namaścić na króla, chodźcie i odpoczywajcie w moim cieniu. A jeśli nie, niech ogień wyjdzie z krzewu cierniowego i spali cedry libańskie. Oto słowo Boże.
Wiecie, to tak mi się przypomina, kiedy czytałem ten fragment ostatni raz. Mam wrażenie, że z 20 parę lat temu. Nie wiem, potem zawsze jakoś go omijałem. Pomijam to, jak był w słowie z dnia, ale także sam nad tym fragmentem siedziałem. No naprawdę dawno, naprawdę dawno czytałem ten fragment. Szokujące to dla mnie. I wiecie co? To jest taka tutaj przenośnia, nie? Że to naprawdę chodziło o to, że no, ludzie chcą mieć króla, chcą kogoś, kto nad nimi panuje, kogoś, kto zarządza, kogoś, kto pomaga wyznaczać kierunek i trzymać wszystko w porządku. Oni teraz mieli też czas sędziów, to jest Księga Sędziów, to jest czas, kiedy sędziowie zarządzali jakby tym ludem, byli taką władzą wykonawczą Bożą, nie? Która miała pomóc temu ludowi być przy Bogu. I tu jest teraz taka opowieść o tych drzewach. Te drzewa mają być taką przenośnią do tego szukania w rozpaczy tego właściwego królowania. I zobaczcie, taka piękna rzecz, rozmowa z czterema drzewami. Ja nie wiem, teraz coś po kolei powiem, bo tutaj mamy, że była oliwka, figa z tego co pamiętam, krzew winny i cierń. Te cztery drzewa, cztery rośliny i one między sobą rozmawiają, kto ma królować nad nami. No i każda mówi w sumie piękną rzecz. No jak to ja mam panować, skoro jeżeli ja będę kołysać się, fajnie nazwane, kołysać się nad wami, no to wyrzeknę się tego, kim naprawdę jestem. Co to pokazuje? To pokazuje, że królem może być naprawdę ten, który ma być królem. Nie może być królem od tak ktoś wybrany. Znaczy, no może, ale potem będzie to zgubne w skutkach, nie? Czyli to pokazuje kolejną rzecz. Jeżeli nie jestem w tym miejscu, w którym mam być, to jestem w złym miejscu. To jest bardzo ważne. Jeżeli nie jestem w tym miejscu, w którym mam być, to znaczy, że jestem w złym miejscu. Bóg nie chce, byś ty, bym ja, by ktoś z nas był w złym miejscu. Bóg chce, by każdy był w swoim właściwym miejscu. To jest właśnie o tym opowieść, nie? No i czyli oliwka powiedziała nie, ja nie, bo ja muszę dawać oliwki, ja muszę zatroszczyć się o oliwę. To samo powiedziała figa, ja muszę troszczyć się, żeby były figi. To samo powiedział winogron, ja muszę dawać owoce, żeby było wino, które rozwesela. Czyli te drzewa znały swoją tożsamość. I nagle czwarte drzewo cierń. Na co komu cierń? Czy ktoś by chciał cierniowego króla, nie? No ale tak naprawdę chrześcijaństwo ma cierniowego króla. To jest piękna, piękna, piękna zapowiedź tego, co się stanie setki lat później.
no, zapowiedź naszego zbawienia, nie? Że to naszym królem, królem w chrześcijaństwie, królem ludzi wierzących jest Jezus Chrystus, który był ukoronowany cierniem. Powiem wam, to jest tak mocny przekaz dla mnie, taki, po pierwsze, że to tyle wcześniej było napisane i tyle wcześniej było to wypowiedziane. Chodź ty, króluj nad nami, odpowiedział krzew cierniowy drzewom. Jeśli naprawdę chcecie mnie namaścić na króla, chodźcie i odpoczywajcie w moim cieniu. A ile tam cienia z ciernia jest, które ma kolce, tak? A jeśli nie, niech ogień wyjdzie z krzewu cierniowego i spali cedry libańskie, czyli to najbardziej dostojne drzewa, cedry libańskie, nie? No, czy wy naprawdę chcecie? Dzisiaj trzeba się zapytać, się właśnie rozglądam po mieście. Przed chwilą mi Marcin właśnie Zieliński mówił, że idą robić uwielbienie tutaj takie małe. Idą tutaj nad wodę, nad zalew, z gitarką, z kachonem, z ludźmi, żeby uwielbiać i głosić ludziom Chrystusa. No i właśnie. I widzę tu wokoło tyle ludzi, którzy nie znają Chrystusa, tylu ludzi, którzy nie oddali Mu się w królowanie, tylu ludzi, którzy nie chcieli króla w cierniowej koronie. On im się nie podobał, on był jakiś inny standard by chcieli. Oni chcieliby złotą, czy może platynową z diamentami, czy z czymś jeszcze. Ten patent ewidentnie im się nie spodobał, nie? A jeśli nie, niech ogień wyjdzie z krzewu cierniowego i spali cedry libańskie, czyli spali też waszą dumę. No. I dzisiaj myślę, że z tego powodu tylu ludzi umiera, tylu ludzi prosi o modlitwę, tylu ludzi jest nieszczęśliwych. Kochani, trzymajcie się Boga, trzymajcie się Jego słowa, trzymajcie się sakramentów, trwajcie na ile możecie, jak najczęściej i żyjcie w przyjaźni z Bogiem, naprawdę. A diabeł nie będzie miał do was dostępu. Nie będzie miał i te wszystkie straszne sytuacje, o które się musimy modlić, nie będą miały miejsca w waszym życiu. I tego sobie wam życzę. Amen. Psalm 21, też bardzo proroczy psalm. Piękny psalm. To za Sylwią powtarzam, tak? Król się weseli z Twej potęgi, Panie. Panie, król się weseli z Twojej potęgi, z Twej pomocy tak bardzo się cieszy. Spełniłeś pragnienie jego serca i nie odmówiłeś błaganiom warg jego. Pomyślne błogosławieństwo wcześniej zesłałeś na niego. Szczerozłotą koronę włożyłeś mu na głowę. Prosił Ciebie o życie, a Ty obdarzyłeś go długimi dniami na wieki i na zawsze. Wielka jest jego chwała dzięki Twej pomocy. Ozdobiłeś go dostojeństwem i blaskiem, gdyż błogosławieństwem uczyniłeś go na wieki. Napełniłeś go radością Twojej obecności. Amen. To też jest pieśń o Synu Bożym, o Jezusie Chrystusie. Król się weseli z Twojej potęgi, z Twojej pomocy, tak bardzo się cieszy.
Spełniłeś pragnienie jego serca, nie odmówiłeś błaganiom warg jego. Że nie odmówił Bóg zbawienia, tak? Że Bóg wystawia Jezusa Chrystusa na tego prawdziwego króla. Tak, ja tak to tutaj czytam. Pomyślne błogosławieństwo wcześniej zesłałeś na niego. Szczerozłotą koronę włożyłeś mu na głowę. To już jest ten moment po tym, jak Jezus w niebo wstępuje i staje się Panem całego świata. I wtedy ma tą szczerozłotą koronę. Ale pytanie, czy go wybierasz w tym czasie, kiedy ma koronę cierniową, kiedy ma koronę bólu, koronę lęku, koronę wyszydzenia i odrzucenia, nie? Ty go obdarzyłeś długimi dniami na wieki, na zawsze, no bo żyć będziemy oczywiście zawsze. Wielka jest Jego chwała dzięki Twojej pomocy, Boże. Ozdobiłeś go dostojeństwem i blaskiem, gdyż błogosławieństwem uczyniłeś go na wieki, napełniłeś go radością Twojej obecności. I to dwojako można czytać, że i chodzi o Pana Jezusa, naszego Pana i Zbawiciela, ale może też chodzić o króla, czy to Dawida, czy któregoś z innych z królów, który został wybrany na Pana i który został napełniony obecnością Bożą. I to dalej, można to przeczytać jeszcze w trzeci sposób, to możesz być ty, który królujesz w swoim życiu. Jeżeli królujesz według standardów Bożych, jeżeli jesteś osobą na właściwym miejscu, jeżeli trafiasz w swoje powołanie i nim żyjesz, czyli zarządzasz tym swoim powołaniem według zamysłu Ojca, to co? <clears throat> To jesteś napełniony radością Bożej obecności. Napełniony radością Bożej obecności. I tego, kochani, wam, sobie wam życzę, byśmy chodzili napełnieni radością Bożej obecności. Chyba o tym wczoraj mówiliśmy z Sylwią. To jest taka najpiękniejsza rzecz, jaka się człowiekowi zdarza, kiedy ma odczucie obecności Bożej w swoim życiu. Nie ma piękniejszej obecności, nie ma piękniejszego doświadczenia, nie ma piękniejszego zwycięstwa, jak przebywać w obecności Bożej. Amen, alleluja. No i teraz, kochani, Mateusz 20, a nie, jeszcze aklamacja jest. Aklamacja. Hebrajczyków 4:12. Żywe jest Słowo Boże i skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Amen. Żywe jest, to jest pierwsza rzecz. Słowo jest ciągle żywe, ono nie jest martwe. Ja miałem pewną sprawę, no mogę powiedzieć sobie, dotyczyła też tego właśnie samochodu, czy mam rzeczywiście kupić, odkupić. Gdzieś tam bolało mnie, bo wiem, że muszę dużo też w niego włożyć, żeby to zrobić, znaleźć dobry zakład, który to zrobi, ale czułem w sercu, że mam to zrobić. I ileś osób się modliło z naszych przyjaciół, dziękuję Watasze. No i były słowa, które zachęciły mnie do tego, żebym to właśnie zrobił, bo to słowo było żywe, to, które otrzymałem. I to jest taka piękna rzecz dla mnie, skuteczne. Ono ciągle działa.
Ono jest skuteczne. Zobaczcie, pamiętacie, już wam przypominałem ten Psalm 107, werset 20. Bardzo lubię ten fragment. Posłał swoje słowo, aby ich uzdrowić i wyrwać z wszelkiej niemocy. Posłał swoje słowo. Właśnie słowa potrzebujemy. I to słowo jest skuteczne. Ono może wyrwać mnie, ciebie z wszelkiej niemocy. Zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Czyli wprowadzić korektę w moje życie, wprowadzić korektę w moje myślenie, w moje osądy, wprowadzić korektę w moje patrzenie na siebie, na drugiego człowieka, nie? Ono ciągle chce mnie postawić do pionu, żebym w właściwy sposób patrzył, w właściwy sposób myślał, w właściwy sposób postępował. No i słowo ciągle tego uczy. Ono osądza moje pragnienia i myśli. Ono wyrzuca moje bożki, a zachęca mnie do życia właśnie w błogosławieństwie i kroczeniu za Bogiem. Amen. No i kochani, Mateusz 20 rozdział, 1 do 16. Dzisiejsza Ewangelia. To jest ta przypowieść o robotnikach w winnicy. Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej i dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny 11, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swojego rządcy: zawołaj robotników i wypłać im należność. Począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzy znosiliśmy ciężar dnia i spiekotę. Na to odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, czy nie czynię ci krzywdy? Czyż nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Oto Słowo Boże. Chwała Tobie, Chryste. Słuchajcie, to jest piękna opowieść. Ja pamiętam, jak to chyba rok temu, jak było, czy jak była ta Ewangelia, chyba w Antidotum mówiłem o tym, no to ja dopatrywałem się w tym przede wszystkim, pierwsza taka rzecz, której się dopatrywałem, to dopatrywałem się życia, czyli życia na ziemi, że jak ja umrę, a wybiorę w życiu Boga, to niezależnie od tego kiedy, czyli czy na początku mego życia, czy w środku, czy bliżej końca, czy w ostatniej godzinie mego życia wybiorę Boga, będę miał <coughs> przepraszam, <clears throat> Jedną nagrodę, będę miał nagrodę życie wieczne, nie? Jedną nagrodę życie wieczne. Amen. Ale zobaczcie teraz początek tego. Dzisiaj mnie dotknęło pierwsze zdanie. Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Jezus powiedział swoim uczniom, czyli tym, którzy poszli za Nim, opowiedział przypowieść, nie? I Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Czyli jest gospodarz, który zatrudnia tych ludzi. Jest Bóg Ojciec, który zatrudnia ludzi do tego, żeby w tej winnicy pracowali. Bóg Ojciec, który zatrudnił Sylwię, zatrudnił mnie, zatrudnił Marcina Zielińskiego, Krzysia Słomińskiego, wielu ludzi tutaj z tej wspólnoty, wielu ludzi z wielu wspólnot na świecie zatrudnił do tego, żeby oni szli i głosili. I ci ludzie pozyskują następnych. I niektórzy ludzie rzeczywiście łapią się na tą posługę, nie wiem, w cudzysłowie albo dosłownie, w ostatnią godzinę swego życia. Że ci pracowali 10 lat, czy pracowali 50 lat, w winnicy ci 70, a ci jeden dzień, albo nawet jedną godzinę. A jaka zapłata? No ci wszyscy będą mieli zapłatę uczniów Chrystusa, czyli zbawienie i jakieś miejsce w niebie, jakieś zajęcie w niebie. Nagroda, jakby nagroda została zrównana. Dlatego warto nie jest walczyć o to, czy ja będę miał więcej, czy ja będę miał mniej. Ważne, czy ja będę miał tego denara, czy ja w ogóle wchodzę tam, czy nie wchodzę. I to chodzi o takie porównywanie się i zazdroszczenie. Ja ci, a tamten więcej zrobił, a ten więcej potrafi, a ten to, a ten jest bardziej znany, a ten coś tam jeszcze. A ja to jeszcze nic. Tak Gedeon mówił przedwczoraj, a ja to najmniejszy ze wszystkich, nie? Dla Boga to nie jest ważne. Ważne, żeby każdy, tak do tych drzewek wrócę, do oliwki, wina, figi i ciernia, żeby każdy wypełnił to, co do niego należy. Można by powiedzieć, że misją całego życia ciernia było to, żeby wbić się w głowę Zbawiciela. Wiem, że tak, no ale z innych rzeczy jakby cierń nie jest pozytywnie znany, nie? To taka ciekawostka właśnie. Nie wiem, jaka jest twoja misja, jakie jest twoje powołanie. Ja mogę jeszcze powiedzieć, że w pełni nie znam mojego, bo ileś rzeczy odkryłem, a ileś jeszcze nie odkryłem, ale bardzo chcę. I Ojcze, ja Ci dzisiaj dziękuję za Twoje słowo, które jeszcze bardziej pokazuje, jak ważne jest, by stać we właściwym miejscu, mieć właściwy ogląd i już na pewno nie bawić się w żadne porównywanie i osądzanie. I ja Cię proszę, by każdy z nas doszedł do pełni i żeby nie było ludzi, którzy będą patrzeć, a ja mam lepszą fuchę, ty masz gorszą, czy ty masz gorszą, ja mam, czy ty masz lepszą, ja mam gorszą, czy w drugą stronę. Obojętnie, nie, żebyśmy, Panie, nie porównywali, żebyśmy nie oceniali, żebyśmy siebie nie oceniali patrząc na innych, ale byśmy wszyscy, Panie, siebie oceniali patrząc na Ciebie, Jezu Chryste. Żebyś Ty był tym wyznacznikiem tego, jak mamy być zaangażowani, gdzie mamy być zaangażowani. Zawsze będzie nam brakowało, zawsze będzie jeszcze słabo, zawsze będzie można lepiej i byśmy chcieli lepiej, i byśmy chcieli, by całe nasze życie służyło właśnie Tobie. I Tato, ja Ci dzisiaj proszę o nowych pracowników w Winnicy Bożej, bo naprawdę widzę, jak dookoła świat tonie, jak ludzie pogrążeni są w grzechu, w nieznajomości Boga, w odgrywaniu czyichś ról, ale nie swoich ról, nie roli swego życia. Proszę Cię, Duchu Święty, byś przyszedł z tym wszystkim, czego te osoby potrzebują, by mogły odkryć tą właściwą czy najwłaściwszą drogę dla swego życia. Duchu Święty, proszę o Twoje namaszczenie też. Proszę, byś przyszedł do tej rodziny, w której dzisiaj byłem, do ludzi, z którymi rozmawiałem, do wszystkich tych spraw, o które się ludzie modlą. Przyjdź, Duchu Święty, i działaj według najlepszych Bożych standardów, bo wszyscy potrzebujemy Ciebie. Wszyscy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Mam też obraz problemów w kostce, w nodze, że ktoś ma problem i Bóg przychodzi do tej kostki i też Pan Bóg komuś leczy zatoki dzisiaj. Też ktoś ma owrzodzony język, Pan Bóg przychodzi też z uzdrowieniem. I Pan Bóg też przychodzi do jakiejś osoby z czerniakiem. Dziękuję Ci, Ojcze. I też Bóg czyjeś małżeństwo odnawia. Czyjeś małżeństwo. Mam taki obraz takiego serca, które zaczyna pulsować, a jak się przyglądam, są dwa serca połączone razem. O tak. Dziękuję Ci, Panie. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. I kochani, kończę, bo jeszcze muszę do Rzeszowa dojechać, a już jest 18. Z Bogiem, pa, pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.